Sprawdzimy głos, dobrze? jeden, dwa, jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa. jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa. Wszystko ok? Działa? Dobra. Dariusz Łapa, sekretarz miasta Przemyśla. Szanowni Państwo, spotykamy się w Urzędzie Miejskim w Przemyślu, który od kilku dni jest umiejscowiony Centrum Zarządzania Kryzysowego. Główne Centrum Dowodzenia znajduje się w dwóch obiektach. Pierwszy obiekt to jest Urząd Miejski, drugi obiekt to jest dworzec kolejowy w Przemyślu. Na dworcu kolejowym w Przemyślu jest punkt recepcyjny utworzony przez panią wojewodę, w którym to uchodźcy z Ukrainy mają pierwszy kontakt z naszym krajem i osoby, które nie mają się gdzie podziać, to tam są rozdysponowane. Jeżeli chodzi o informację, jak wygląda sytuacja, to zacznę od pracy urzędu. Od dzisiaj pracujemy jako Urząd Miejski, można to nazwać tak kolokwialnie, na rezerwie. Wszyscy pracownicy Urzędu Miejskiego są zaangażowani w pomoc uchodźcom. Obsługujemy naszych mieszkańców tylko i wyłącznie w sprawach najbardziej pilnych. Rejestracja urodzeń, zgonów, częściowo meldunki, częściowo jeżeli chodzi o Wydział Komunikacji. Wszystkie wydziały zaangażowane są w jak największą pomoc dla uchodźców z Ukrainy.
Organizacja nasza została w dniu dzisiejszym cała przeorganizowana, tak żeby jak najsprawniej zarządzać tą sytuacją, jaka się pojawiła. Jeżeli chodzi o informację mieszkaniową, na chwilę obecną w naszych szkołach, które zostały uruchomione od soboty, znajduje się ponad sześćset osób na chwilę obecną, które nocleguje. Cały czas zwiększamy bazę, dokładamy łóżka, tworzymy nowe miejsca. Mamy tylko na chwilę obecną czterdzieści siedem miejsc wolnych, jeżeli chodzi o nasze placówki oświatowe. To jest informacja sprzed godziny. Staramy się, aby w naszych szkołach, w naszych placówkach oświatowych uchodźców przetrzymywać jeden, góra dwa dni. Zapewniamy im spanie, jedzenie, zapewniamy im prowiant na drogę, wyposażamy ich w podstawowe środki higieniczne, ubrania, dostarczamy ich bezpłatnym transportem na terenie miasta na dworzec kolejowy i strona rządowa zagwarantowała im bezpłatny transport w głąb naszego kraju. Staramy się tak szybko, rotacyjnie przerabiać tą ilość uchodźców, żeby ogrzać i zabezpieczyć te osoby, które czekają na wjazd do naszego miasta, bo my jako Przemyśl, dworzec kolejowy jest to pierwszy punkt, w którym oni się spotykają z naszym krajem. Przyjeżdżają co trzy cztery godziny pociągi z około dwutysięcoma uchodźców. dwa tysiące uchodźców w takim pociągu około się znajduje. Musimy to przez kilka godzin rozładować, cały pociąg, osoby wyprowadzić na dworzec główny, do punktu recepcyjnego, odprawić i następny pociąg przyjeżdża. W punkcie recepcyjnym na dworcu kolejowym oraz w takim nieformalnym miasteczku uchodźczym, które powstało w Przemyślu na ulicy Lwowskiej, pracuje kilkuset wolontariuszy, stale donosząc jedzenie, dowożąc żywność i wyposażając te osoby w podstawowe środki. Ta pomoc płynie z całego kraju, za co jesteśmy wszyscy wdzięczni. Dziękujemy naprawdę od pierwszych dni, kiedy powstały te miejsca w Przemyślu, pomoc płynie z całego kraju. Dziękujemy za to wszystko. Na chwilę obecną najbardziej potrzebującymi rzeczami, które my jako miasto potrzebujemy, są to łóżka, celem dostarczenia ich do naszych kolejnych placówek oświatowych. Jest to pościel jednorazowa, ręczniki jednorazowe, bielizna dla kobiet i dla dzieci nowa, też jakby była jednorazowa. To są najbardziej potrzebne rzeczy. Jeżeli chodzi o ubrania, jesteśmy wdzięczni za wielką otwartość waszego serca, ale wstrzymajmy na chwileczkę, dlatego że za dużo tego jest tych ubrań.
Najbardziej te rzeczy, o których wymieniłem. To w pierwszej kolejności. Żywność długoterminowa również mile widziana. Jeżeli chodzi jeszcze o informacje, bo niektórzy chcą pomóc w formie darowizny. Na stronie internetowej naszej jest konto, miejskie konto z dopiskiem pomoc dla uchodźców. Odsyłam do tego konta, tam również można wpłacać środki finansowe dla potrzebujących. Dzisiaj po zakończeniu feriów, które trwały dwa tygodnie u nas, rozpoczęliśmy normalnie pracę w naszych szkołach. Lekkie ograniczenia występują, jeżeli chodzi o bazę sportową. Umiejscowialiśmy osoby potrzebujące na halach sportowych z oddzielnym węzłem sanitarnym, oddzielając te osoby od szkoły, nie powodując, żeby to był mieszania uczniów z uchodźcami na terenie szkoły. Wszystko zostało uzgodnione z kuratorium oświaty. Mamy również na to odpowiednie przepisy, żeby takie punkty tworzyć w naszych szkołach. Chcemy kolejne punkty tworzyć. Z informacji z nocy wiemy, że przed naszą granicą czeka kilkanaście pociągów wypełnionych po brzegi po dwa tysiące osób. Te wszystkie osoby muszą dojechać do Przemyśla. Musimy szybko sobie z tym poradzić. Dziękujemy wszystkim, którzy są zaangażowani w tą wielką sprawę z całego serca, a naszych mieszkańców prosimy o jeszcze większą wyrozumiałość w tych trudnych chwilach. Wiemy, że jest większy ruch na drodze. Wiemy, że urząd może troszeczkę się przeorganizował, że będzie mniej może obsługiwał stron dotyczących mniej błahowych spraw, ale dziękujemy za wyrozumiałość. Wiemy, że macie wielkie serce, okazaliście to przez ostatnie dni. Zjednoczenie całego Przemyśla pokazuje, jak wielką sprawą jest pomoc naszym bliźnim za wschodniej granicy. W imieniu pana prezydenta, który dowodzi na dworcu głównym, tam cały czas w sercu, jak tam państwo jesteście jako media, to widzicie, tam najbardziej w potrzebującym miejscu pan prezydent dowodzi i zarządza wszystkimi naszymi pracownikami, organizacjami, które się kontaktują. Dziękuję wszystkim. Proszę o pytania.
Chciałem się zapytać taką rzecz. Ile osób przechodzi w tej chwili przez punkt recepcyjny? Poza mieszkaniem, co mają zapewnione uchodźcy, kto to zapewnia? Chodzi przede wszystkim o opiekę medyczną, pomoc finansową, pracę i opiekę medyczną.
Jeżeli chodzi o punkt recepcyjny na dworcu głównym, tak jak powiedziałem, to co cztery godziny przyjeżdża pociąg z około dwoma tysiącami uchodźców. Część tych uchodźców w dużej mierze do tej pory, zaznaczam do tej pory, była odbierana przez swoich, swoje rodziny, rodaków, którzy mieszkają na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Była odbierana przez rodziny z Przemyśla, z okolic, z całej Polski. Setki samochodów w ostatnich dniach przybyło do Przemyśla celem rozładowania tego w centrum, żeby się nie grupowali tutaj przy dworcu głównym.
Powstało to takie miasteczko przy ulicy Lwowskiej, gdzie jest duży parking niewykorzystany do tej pory i tam mogły te setki samochodów stać i odbywać się ta wymiana, odbiór tych ludzi. Zauważyłem w dniu dzisiejszym, że niestety trochę wygasło serduszko, jeżeli chodzi o odbieranie. No, weekend było troszeczkę więcej ludzi mieli czasu, mogli przyjechać. Nieraz byli rozczarowani ci wolontariusze, co tu przyjeżdżali, że musieli czekać osiem godzin czy dziesięć godzin na osoby z Ukrainy. Wąskie gardło graniczne powodowało to, że było mniej osób do zabrania, a więcej było chętnych. W dniu dzisiejszym już mam informację, że na Lwowską przyjeżdża autobusami, które są, można tak nazwać to w takim krwiobiegu zrobione. Jadą autobusy M Z K nasze miejskie, jadą do Medyki, tam zabierają kobiety z dziećmi, wracają do Przemyśla na ulicę Lwowską, tam wysiada, wysiadają te osoby potrzebujące pomocy, są zabierane do tej pory przez wolontariuszy w głąb kraju do samochodów, wywożone. Autobus podjeżdża do punktu, gdzie jest żywność, środki opatrunkowe, środki higieniczne. Ładuje się cały do pełna, jedzie na granicę i tam się wyładowuje. Cały czas w takim krwiobiegu te autobusy kursują. Mam zgłoszenie teraz z Lwowskiej, że już jest teraz więcej osób przewożonych i prosimy o osoby, które chcą zabrać rodziny na dzień, dwa do swojego domu, mogą się już udawać na ulicę Lwowską i odbierać takie osoby. Jeżeli nie będzie tam tych chętnych, to będziemy tu przywozić do centrum miasta, do specjalnych pociągów i wywozić w głąb naszego kraju.
No właśnie, panie,
Jeżeli chodzi o P C K, jeżeli chodzi o zapewnienie y, punktu medycznego, to na chwilę obecną na terenie miasta Polski Czerwony Krzyż zajął się opieką wszystkimi chorymi potrzebującymi. Na dworcu głównym jest punkt P C K oraz punkt taki został utworzony przy ulicy Lwowskiej.
ja mam pytanie, panie sekretarzu, a propos tych rodzin, które chcą przyjmować y, mieszkańców Ukrainy do siebie, do domu. Y, czyli te rodziny przemyskie mogą zgłaszać się na ulicę Lwowską i na dworzec P K P w Przemyślu, tak?
Tak, proszę Państwa, dla informacji, żeby wyjaśnić sytuację, osoby, które przyjeżdżają ze strony ukraińskiej, nie wymagają tutaj jakiegoś rejestrowania. My nie prowadzimy rejestru osób, które przybywają do Przemyśla. Ta, ta rejestracja, co jest na dworcu kolejowym, ten punkt recepcyjny, to jest tylko dla tych osób z Ukrainy, które nie mają się gdzie podziać, którzy nie wiedzą, gdzie dalej jechać, co dalej ze sobą zrobić, bądź chcą naładować akumulatory. Osoby te spędzają w pociągu już trzeci dzień, są w pociągu te matki z tymi dziećmi.
One muszą na chwileczkę w Przemyślu ten jeden dzień dojść do siebie, zjeść, spakować im prowiant i jadą dalej. Czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany na chwilę obecną, to zapraszamy na ulicę Lwowską, tam będziemy dowozić kolejne osoby z granicy, z przejścia granicznego, z Medyki.
A jeżeli chodzi o mieszkańców Polski, całego naszego kraju, bo wiemy o tym, że bardzo dużo osób przyjeżdża, wolontariuszy z całej Polski tutaj do Przemyśla i chcą zabierać mieszkańców Ukrainy w głąb kraju. To też, też gdzieś jest takie miejsce, gdzie należy ich kierować, gdzie po prostu oni mogą znaleźć taką chętną rodzinę, bo wiemy o tym, że część mieszkańców Ukrainy już jest umówionych, prawda, i jedzie transportem umówionym, ale są takie osoby, które, które zwyczajnie mogą no, nie mieć umówionych takich osób.
Je- Jeżeli są osoby zainteresowane pomocą uchodźców, uchodźcom ze strony Ukrainy i są mobilni, czyli przyjeżdżają samochodami do Przemyśla, prosimy, aby udawali się na ulicę Lwowską, dlatego że żeby nie wjeżdżali do centrum miasta, bo jest zakorkowane. Ulica Lwowska jest to obwodnica miasta, można tak powiedzieć, i tam jest duży parking i można łatwo te osoby odebrać, chętne. Nawet jeżeli jesteśmy umówieni z jakąś osobą, która przekracza granicę, to proszę o to, żeby się umawiać przy ulicy Lwowskiej. Te autobusy zatrzymują się na tym parkingu przy ulicy Lwowskiej i tam można dokonywać przesiadki, tak żeby nie korkować miasta. Naprawdę płynnie tam się odbywa ten ruch. Także ulica Lwowska, jeżeli ktoś jest mobilny. Jak to wygląda? Podjeżdża się na parking, na parkingu w wyznaczonym miejscu, gdzie jest pilnowane przez policję, przez wolontariuszy, setki wolontariuszy ze strony ukraińskiej, młodych ludzi, którzy opanowali to perfekcyjnie. Ci wolontariusze z psychologami wsiadają do tego autokaru, jadą na granicę i w czasie podróży od granicy do miasta oni już mają rozeznanie, czy ktoś ma pomoc, gdzie chce jechać. Już przyjeżdżając na Lwowską, wolontariusze rozdzielają dla tych osób, którzy są chętni. Kto w kierunku Warszawy, kto w kierunku Krakowa, kto w kierunku Poznania i to wszystko się odbywa błyskawicznie. Autobus w ciągu pięciu minut jest rozpakowany i jedzie dalej. Naprawdę ten krwioobieg, jak ktoś by tam był, jak ktoś widzi, to by zobaczył naprawdę świetnie zorganizowaną pracę ludzi młodych, chętnych, bezpłatnie świadczących pomoc dla potrzebujących.
Chciałam zapytać jeszcze a propos tych zbiórki darów, że już teraz ubrań wystarczy, ale dziś prezydent Przemyśla napisał na Twitterze, że teraz zbiórka dla tych, co po drugiej stronie granicy oczekują.
Pytanie.
Że łóżka są potrzebne. Może pan coś więcej powiedzieć?
Jeżeli chodzi o pomoc na drugą stronę, to w taki sam sposób jak te autokary z ulicy Lwowskiej, żeby nie jeździły pusto w stronę Ukrainy, to pociągi, które dojeżdżają szerokim torem do Przemyśla, żeby nie wracały puste, kilkanaście wagonów pustych, te wagony są całe zapakowane żywnością, środkami higienicznymi, łóżkami, kocami do pełna i pełne pociągi jadą w kierunku Lwowa, w kierunku Kijowa. Całe pociągi. Wolontariusze na dworcu głównym dowożą i te pociągi dopełniają do pełna. Mamy tutaj naprawdę bardzo dobrą współpracę z Bieszczadzkim Oddziałem Straży Granicznej, policją, którzy pomagają nam w tym, żeby też i było bezpieczeństwo na tym dworcu zachowane i żeby wykorzystać do maksimum i jak najszybciej dotrzeć do tych tysięcy osób, które czekają po stronie wschodniej celem przekroczenia granicy na zachód.
Ja mam pytanie, czy wiadomo, kto wjeżdża do Polski? Czy te osoby, które są wpuszczane wszystkie, jest rejestrowane, kto to jest, czy nie wiadomo? I ile, jaki procent jest w tej grupie uchodźców, migrantów, czyli cudzoziemców, którzy mieszkali do tej pory na Ukrainie, a teraz przemieszczają się?
Odpowiadając na to pytanie, odsyłam Panią do Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej. Urząd Miejski Przemyśl nie prowadzi rejestru osób przekraczających granicę. My zapewniamy pomoc każdemu, kto przekroczy tą granicę i każdej osobie, każdej osobie pomagamy. Nikogo nie zostawiamy bez pomocy. Nie segregujemy, wszystkim pomagamy.
Dzień dobry, Maria Jarmoszuk, niemiecka telewizja A R D. Ja mam pytanie odnośnie tych miejsc, gdzie są miejsca do spania, tych punktów recepcyjnych. Z tego co wiem, w tej chwili są dwa takie obiekty, czyli dwie szkoły, liceum i podstawówka numer czternaście. Czy w tej chwili już doszły kolejne, bo pan mówił o, zrozumiałam, kilku, czy już jest więcej w tej chwili? Te sześć
Nigdy nie było, jeżeli chodzi o bazę oświatową przygotowaną przez samorząd miejski, nigdy nie było tylko dwóch, tylko na chwilę obecną jest ich siedem, kolejne tworzymy. sześćset miejsc, tak jak powiedziałem, na tyle mieliśmy możliwość zorganizowania. Czekamy teraz na pomoc, jeżeli chodzi o kolejne łóżka, o kolejną pościel jednorazową i kolejne placówki oświatowe się już przygotowują. Centrum Zarządzania, jeżeli chodzi o nasze szkoły, to jest Wydział Edukacji, zarządza tym wszystkim. My jako samorząd, jedna ze szkół gastronomicznych jest już od piątku zagospodarowana i świadczy usługi w przygotowaniu posiłków dla wszystkich. Dla gastronomiczna, dla wszystkich tych osób, które są w naszych szkołach, również te osoby, które są na dworcu, również te osoby, jeżeli są na ulicy Lwowskiej.
gastronomiczna, taka jaki adres?
Świetna pomoc tutaj, trzeba podkreślić, ze strony Caritasu, który również nam pomaga na dworcu. Całą swoją restaurację, Pełra Galicji jest przeznaczona dla uchodźców. Tam są gotowane posiłki, wyżywienie dla nich i cały czas przekazywane. Ta pomoc płynie z całego świata. W, w sobotę przyjechał agregat prądotwórczy z naszego miasta zaprzyjaźnionego, gdzie zwracała się strona ukraińska do nas, że przy szpitalu może braknąć za chwileczkę prądu i potrzebują bardzo dużo agregat prądotwórczy. Osoby zaprzyjaźnione z Paderborn, z naszego miasta, w ciągu jednego dnia zorganizowały pomoc, zakupiły olbrzymi agregat.
Państwo lekarze po siedemdziesiąt lat mający podczepili to pod swój prywatny samochód i w ciągu jednej doby dostarczyli do Przemyśla. W sobotę ten agregat już jest po stronie ukraińskiej i już tam pracuje. Są takie naprawdę odruchy z każdej strony świata, cały czas na bieżąco. W dniu dzisiejszym telefony gorące cały czas są. Myśmy to posegregowali. Za chwileczkę będzie informacja prasowa na naszej stronie, dlatego że Centrum Zarządzania zostało bardzo zasypane tymi informacjami, jeżeli chodzi o pomoc. Zostało to rozdzielone na wydziały. Jeden wydział zajmuje się, będzie się zajmował wyżywieniem, jeden wydział noclegami, jeden magazynami i jeszcze jeden rozdzielaniem żywności i tych wszystkich magazynów. I za chwileczkę będzie informacja na naszej stronie, do kogo takie wszystkie informacje zgłaszać.
Czyli ja rozumiem, że na stronie będą również wszystkie adresy tych placówek, tych siedmiu placówek, gdzie można przenocować.
Punkt recepcyjny na dworcu głównym. Jeżeli ktoś się zgłosi do tego punktu i powie, że nie ma gdzie się podziać, bądź ma się podziać, ale dopiero będzie ta pomoc za jeden, dwa dni, bo mąż jedzie z Francji, ukraiński tato, czy dziadek, czy ktokolwiek jedzie i dwa dni potrzebuje na to, żeby się tutaj dostać, my tych ludzi dwa dni przetrzymamy, trzy dni przetrzymamy i
Nie, ja to, nie, ja to, nie, ja to rozumiem, panie, panie sekretarzu. Mi chodzi o to po prostu, że wczoraj byłam świadkiem, jak, jak ślepi co piętnaście minut wchodzili do hotelu i prosili, bo przyjechali akurat, nocowali w samochodach. I jeszcze mam jedno pytanie. Tutaj było pytanie o y, ludzi, którzy przyjeżdżają z głębi kraju, żeby pomóc, żeby zabrać do siebie do domu. I pytanie, czy miasto myślało może o tym. Ja wiem, że w tym wielkim teraz, wielkiej tragedii jest trudno myśleć tak samo jeszcze o tych pomocnikach, ale czy na przykład miasto mogło pomyśleć o jakichś miejscach, gdzie by tacy kierowcy mogli się przespać? Bo wczoraj spotkałam pana, który jechał z Wrocławia.
proszę panią, jeżeli chodzi o takie pytanie, to ja jeżeli mam do wyboru matka, która jedzie trzy dni w pociągu z dzieckiem bez jedzenia, w zimnym pociągu, a mężczyzna taki jak ja, zdrowy jak byk, ja trzy dni mogę wytrzymać nawet bez jedzenia i będę tylko wodę spożywał, pójdę sobie do sklepu, dam sobie radę, ale matka, która trzy dni jest w pociągu, bez ubikacji, bez środków do życia, bez ciepłego posiłku, ja nie mam żadnego wyboru.
Mhm. Rozumiem.
Niech on trzy dni siedzi w samochodzie i czeka na swoją kolej, aż dostanie. Za chwileczkę po konferencji będą indywidualne wywiady. Jeżeli chodzi jeszcze o jakąś organizację, pytania? Dziękuję jeszcze raz. Już mówię. Wczoraj informacja z godziny dwudziestej drugiej. Przez nasz dworzec kolejowy przeszło dwadzieścia tysięcy uchodźców. Jeżeli chodzi o ulicę Lwowską, to z tego, co my jako wolontariusze tam liczymy, pięć tysięcy osób. dwadzieścia pięć tysięcy osób przez sam Przemyśl w ciągu trzech dni, bo tak trzy dni to już taka jest naprawdę intensywna praca, przedostało się dwadzieścia pięć tysięcy osób. Z tych dwudziestu pięciu tysięcy osób tylko na razie mam pięćset czterdzieści, pięćset sześćdziesiąt w swoich placówkach oświatowych. Nie mam informacji, na ile mieszkańcy, bo pewnie to będzie kilka tysięcy u naszych mieszkańców również Przemyśla i okolic.
Tak naprawdę osoby starsze, to taka informacja dla Państwa, oni na razie, te babcie starsze, które nie mają dzieci, uciekły, one na razie chcą być w Przemyślu gdzieś tu blisko, bo one wierzą cały czas, że ta wojna się skończy lada dzień i szybko wrócą do swojego domu, do swojego kraju. Dlatego na razie te starsze osoby zostają. Ludzie młodzi, studenci, oni w pierwszej kolejności, w piątek już byli zorganizowani, poszli w głąb kraju. Teraz widzimy, że kolejne transporty to już są coraz mniej osoby, które mają możliwość gdzieś zorganizowania sobie wewnątrz kraju. One będą mniej zaradne. Już widzimy, ja w piątek, sobota miałem puste szkoły. W niedzielę dzwonią mi dyrektorzy, dawajcie mi cały czas, panie sekretarzu, proszę mi dać uchodźców, bo ja cały czas mamy dyżury, nie mamy. Ja mówię, nie mam na razie, bo wszyscy biorą, chwała Bogu, wszyscy biorą do swoich prywatnych domów. Ale od dzisiaj już mam pełno, czyli już widzimy, że coraz więcej tego napływa do nas, tych uchodźców, tych osób potrzebujących. Także prosimy cały czas jeszcze Państwa o to, żebyście odbierali te osoby potrzebujące jak najszybciej i zapewnili im opiekę. Dziękuję bardzo. Tak, jeszcze jedno pytanie?
Może się zdarzyć, że w którymś momencie miejsc Państwu zabraknie. Czy planujecie, czy może już do czegoś takiego doszło, współpracę ścisłą z okolicznymi gminami? Oni też mają placówki.
Proszę Państwa, za... Tak, oczywiście, panie redaktorze, za chwileczkę jest spotkanie, odprawa u pana starosty, bo my jako miasto za swoje placówki. U pana starosty za chwileczkę jest odprawa. Wszyscy wójtowie z powiatu przemyskiego mają spotkanie i oni również chcą przyjąć te osoby. I za chwileczkę będziemy mieć kolejną bazę. W pierwszej kolejności do nas, do Przemyśla, bo tu jest najszybciej. To jest cztery pięć minut nieraz od stacji, ktoś szybciutko, wolontariusze, busy podwożą i zapełniamy. Widzimy, że już mamy półkę. Za chwileczkę będziemy musieli, musieli sięgać po te rezerwy. Setki maili, informacji, es em esów każdy z nas dostaje. Ja osobiście również. Każdy mówi, przyjmę jedną, dwie, trzy osoby. Ja mówię, okej, czekajmy na razie, bo w pierwszej kolejności jeszcze to idzie. Przyjdzie taki czas, jak właśnie już nadchodzi, że serce troszeczkę przygasa, że już możliwości też naszych mieszkańców troszeczkę się ograniczają, dlatego będziemy już rozszerzać te punkty gdzieś dalej. Mamy dużo pociągów nowych podstawionych, mamy bardzo dużo informacji z kraju. Dzwonią do nas samorządowcy, przyślijcie do nas. Wczoraj sześć autokarów z Polski przyjechało z różnych samorządów. Chcieli zabrać, ale na razie jeszcze brali tutaj lokalni, ale już za chwileczkę ja mówię do nich, czekajcie jeszcze, dzień, dwa, trzy, przyjdzie taki czas, że i wy dostaniecie również. Każdy chce nieść tą pomoc.
Panie, ja mam takie jeszcze jedno pytanie, bo zaniepokojenie mieszkańców, że dzisiaj w nocy wędrowki lądowały na Przemyślu. Czy miasto może coś na ten temat powiedzieć? Dlaczego?
Dostałem telefon w nocy, drugiej w nocy, tylko z celem umożliwienia lądowania, zadania specjalne objęte tajemnicą. Tyle. Dziękuję bardzo serdecznie.